Nasze wczorajsze rozważania zakończyliśmy słowami o Maryi, właściwie prośbą, by każdemu z nas przyniosła Jezusa, by wniosła Jezusa w nasze życie. Dzisiaj Słowo Boże właśnie na nią kieruje nasz wzrok. Ku Maryi prowadzi nasze myśli. Słyszymy dzisiaj kantyk Maryi, zwany od pierwszego słowa z tego łacińskiego tłumaczenia Magnificat. Czytając go, ma się, moi drodzy, wrażenie, że po tym, co się wydarzyło, po zwiastowaniu, po tym, jak Maryja powiedziała: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego, ten hymn ukazuje jakieś głębokie doświadczenie Boga, które ona miała. Jej całkowite otwarcie się na Niego i takie bardzo świadome, przeniknięte wiarą przyjęcie już nawet nie zadania, ale właściwie swojego własnego miejsca w historii zbawienia. Ta pieśń ma jakby dwie strofy. W jednej Maryja, służebnica Pańska, wychwala Boga za wielkie rzeczy, które uczynił w jej życiu. W drugiej mówi, że Bóg pełen miłosierdzia ujął się za swoim sługą Izraelem. Poszerza to swoje spojrzenie i dostrzega też wielką opiekę Boga nad narodem wybranym. Maryja ogłasza też w tym kantyku wielkie odwrócenie porządku świata. Bóg wywyższa pokornych, karmi głodnych, ale odbiera trony władcom i pieniądze bogaczom. To, co znajdujemy w słowach Maryi, jest właściwie wprowadzeniem do tego, co potem pokaże nam cała Ewangelia. Pan Jezus zacznie swoje nauczanie od błogosławieństw, które będą odwróceniem dotychczasowego porządku, pokazaniem tego, że szczęśliwi są ci wszyscy, którzy doświadczają różnych trudności i cierpień. Potem będzie całe nauczanie Jezusa. Będzie Jego pochylenie się nad chorymi, biednymi, ubogimi. To błogosławieństwo Boże będzie wpierw dla tych po prostu, którzy się źle mają. Maryja już w samym początku, po tym swoim spotkaniu z aniołem, jakby wewnętrznie czuje, że wszystko się zmienia, że zaproszenie jej do tej historii zbawienia, do tego szczególnego miejsca w historii zbawienia jest tak naprawdę odwróceniem tego porządku, do którego wszyscy byli przyzwyczajeni.
Zadanie na dziś dla nas, na ten dzień, który się rozpoczyna. Sięgnijmy po słowa Magnificat. Sięgnijmy do Ewangelii Świętego Łukasza, do pierwszego rozdziału, tam od 46 wersa rozpoczyna się właśnie ten kantyk Maryi. Albo po prostu można wziąć też do ręki brewiarz i każdego dnia w jutrzni Kościół właśnie tym hymnem się modli. Niech to będzie dla nas modlitwa tym kantykiem, taka inspiracja do modlitwy na wzór Maryi. Podziękujmy Panu Bogu za wielkie rzeczy, które Bóg czyni w naszym życiu. Podziękujmy za wielkie rzeczy, które uczynił w naszym życiu, chociażby spoglądając na minionych 12 miesięcy. To jest taka duchowa sztuka, odkrywanie właśnie tego, że Bóg działa, że Bóg czyni wielkie rzeczy w naszym życiu. Razem z Maryją właśnie odmawiając kantyk, możemy dostrzec właśnie to wszystko, co w naszym osobistym życiu się dzieje. Ale potem, tak samo jak w tej pieśni Maryi, niech będzie też ten moment, kiedy poszerzymy to nasze spojrzenie, kiedy zobaczymy jeszcze coś więcej, kiedy będziemy chcieli dziękować za wielkie rzeczy, które Bóg czyni w dziejach świata, Kościoła, w naszym narodzie. Niech ta pieśń dzisiaj będzie zachętą do takiego właśnie uwielbienia Boga za wielkie rzeczy, które On czyni w życiu ludzi. Niech to będzie takie osobiste uwielbienie za wielkie rzeczy, które my dostrzegamy z Bożą pomocą w naszym życiu i w życiu innych ludzi, a także świata, w którym żyjemy.